Cześć. Dzisiaj otworzymy przesyłeczkę taką małą. Przesyłka jest od Justyny. No to co, zaczynamy. Otworzę ją i zobaczymy, co ona nam wysłała. Mamy tutaj takie coś. I mamy karty. No to tak. Arbeloa. Sorry, że źle powiedziałem. Villa. Khedira. I Utility Player Mascherano. To była taka mała przesyłka od Justyny. I życzę Wam wesołych świąt i fajnego lanego poniedziałku. Może jeszcze jeden filmik nakręcę, ale nie wiem. To było wszystko. Jeśli filmik się spodobał, nie zapomnij zostawić suba. Nara.